Yo, Aberalele, a czego ty tutaj pilnujesz? Czy to są nowe bransoletki na rękę Abra Team? Ej, ja doskonale wiem, że zazdrościsz mi tej czapki, więc mogę ci ją tutaj dać. Oj. Wejdź teraz na w w w kropka abra kropka e t i zamów własną opaskę na rękę. Te przekozackie bransoletki są na sklepie w kolorze błękitnym i właśnie pomarańczowym. I pamiętaj, że do pierwszego czerwca na sklepie są promocje na praktycznie każdy produkt. Pierwszy link w opisie. Yo, widzowie, popatrzcie, co tu się dzieje! Czy to jest Minecraft? Czy to są Bedwars z Agent X?
Czy to jest Abra?
Lelelelelelele, siemano! Popatrzcie na to, kiedy ostatnio tutaj był jakikolwiek Minecrafcik. Mm, tego nie wiem, ale musicie obejrzeć to do końca i jeżeli chcecie więcej Minecrafta, więcej Bedwarsów, to zostawiajcie łapeczkę obowiązkowo i oczywiście, oczywiście napiszcie to w komentarzu, że Abra, hej, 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 my chcemy więcej Bedwars, hej, hej, hej.
Mhm, mhm. Daj suba. Daj suba.
Okej, tam jest niebieski gość, ale Siorona, bardzo śmieszny nick, stary. Ej, ale drewno wziąłeś, chłopie, to ja mam bardzo dobry plan.
Oj, oczywiście.
Ty możesz budować do nich most, a ja patrz, wezmę wełniankę i stary, pomogę ci tutaj zrobić największego kloca na całym świecie, ale kloc, stary, ogromny kloc.
Okej. Czy... Uuu.
Oni myślą, że my mamy tylko wełnę, a tutaj stary, to nie jest tylko wełna. Tam jest też drewienko, dokładnie tak.
Ej, oni w ogóle poszli na diaksy od razu. Dziękujemy bardzo.
Serio? Ty, no to czekaj, to ej, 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 to wiesz co, ja wezmę T N T, stary, i zrzucimy im na łeb.
Korzystamy.
Przecież to brzmi jak piękny plan, naprawdę. Aha, tylko że to T N T nawet nie jest potrzebne, bo oni nie mają budowanego łóżka praktycznie. Ej, ale podbudujmy się i tak w ten sposób, żeby nie zmarnować tego T N T, stary. Patrz, on nie wie, on nic nie wie.
Okej.
A, dowiedział się, dowiedział, Wi- czekaj, on tutaj jest cały czas, dobra, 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 stary, to robimy tak, dobra, okej, papa, papa, papa.
Dobra. Okej, okej.
O, spadłem!
O, stary!
Dobra, stawiam, stawiam, rozwal go, rozwal go, rozwal go, stary, chcę to zobaczyć!
Stawiaj, stawiaj, stawiaj. Dobra, skaczę.
Chcę to zobaczyć!
A! Mam!
Okej, okej, rozwaliłeś go, pięknie, o to, stary, chodziło.
Mam! I drugiego też!
No i dobrze.
Aj!
I po to żyjemy, widzowie, po to żyjemy, dokładnie tak, żeby niebieskich, słuchajcie, już nie było.
Dobrze.
To co, diaksy czy środek, stary? Jak ty byś to widział? Może diaksy od niebieskich?
Stary, a co byś powiedział, żeby dwie rzeczy naraz ogarnąć?
O, fiu, fiu, kolego, amigo, por favor, to może być dość trudna rzecz, no ale dobra.
Co ty na to? A, muy bonita.
Próbować można, bo tam różowi się klepią w ogóle z... No właśnie, różowi z tymi szarymi, oni się wydają być w ogóle dobrzy, więc ja pójdę, stary, tutaj do ciebie.
Żółty nie ma łóżka, jest sam, więc no za bardzo się go nie obawiam.
Wiesz co, ej, jeżeli robimy środeczek, to chyba, no właśnie, od przeciwników, co? Z naszej wyspy chyba bym nie leciał na środek, bo to jest takie trochę ryzykowne.
Mhm. Niebezpiecznie.
Wiadomo, wiadomo, wiadomo. Tutaj nic nie było, szkoda. Tutaj w takim razie sobie to odłożę i patrzę, patrzę, czy ktoś do nas leci. BUM! Nie lecą, stary. To co, środeczek?
Stary, ja jestem za tym, żeby ogarnąć obsika.
Można spróbować. Dobra, no to stary, ja w takim razie tutaj puszuję na środek, dawaj, dawaj, o Jezu, eee, Speed Bridge, nie robiony przez pięć tysięcy lat.
Dobra, dawaj, dawaj. Speed bridge!
Dobra, zobaczmy, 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 pum, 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 dobra, okej, plum, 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 plum.
Dobrze!
Okej, nie mam już wełnianki. W ogóle, w ogóle.
O, to mogę ci wyrzucić pół staka, takie plus minus.
Nie, stary, jest git, jest git, jest git, bo my mamy tutaj pozbierać.
Jest git?
No dobra, stary, możesz mi jednak coś rzucić. Możesz... Ale co łaska, stary, co łaska.
No dobra, no to sypnę groszem, sypnę groszem.
Sypnij groszem, stary, sypaj groszem. Okej, daj mi, daj mi, daj mi. No, nic nie mam, nic nie mam.
A, no dobra, dobra, to mo- ja myślałem, żeby zrobić tak, że ja pójdę w jedną stronę, ty w drugą, byśmy szybko te M S ogarnęli.
Dobra, stary, to lecę w takim razie w drugą stronę. Znowu trochę ryzy... Wow! Trochę ryzykowne, prawie tutaj spadłem. Ale ryzykowne dlatego, że zostawiamy naszą bazę bez żadnego zabezpieczenia, ale obi, bobi, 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 kobi by się przydał, co nie? Wiadomo, wiadomo.
Mhm.
Dobra, ja mam dwa emsy, to będziemy mieli łącznie chyba osiem i tak, co nie?
Dobra. Już będzie szósteczka. Dobra, mogę ci wyrzucić szósteczkę i teraz tak.
Dobra, stary. Dziękuję pięknie, panie profesorze.
Stary, ja przypilnuję, żeby nikt absolutnie nie zbliżył się na pięć centymetrów do naszej bazy. A ja, a ty możesz teraz to spokojnie ogarnąć.
Dobra, stary, to... Ej, to dawaj, a wiesz co, w sumie te emsy możesz. Te emsy możesz jeszcze pozbierać, bo one za dziesięć sekund będą kolejne, no.
Co, co? Ej, bez kitu, ja mogę sobie tu biegać, dopóki nikogo nie ma, to...
Tak, stary, ja się wracam tutaj do nas, jeszcze zahaczając chyba po drodze od jaksy, tylko patrzę, nikt do nas nie leci. Nie no, kompletnie, stary, nikt do nas nie leci. Przecież to jest, to jest piękna rzecz.
To ja robię kolejne kółeczko.
To jest piękna rzecz, a ja tutaj tak, zgarniam sobie trzy diaksy, poczekam sobie jeszcze cztery, trzy, dwa, jeden i let's go! Mamy cztery diaksiki, słuchajcie, a wam przypominam, żebyście wpadali na w w w kropka abra kropka e t, bo są już silikonki, są już bransoletki do zakupienia i oczywiście do pierwszego czerwca włącznie mamy promocję na sklepie, więc naprawdę, słuchajcie, warto to ogarnąć totalnie.
Oj, promocyjka dobrze oddaje.
Tutaj patrzę, tutaj patrzę, wiesz co, stary, zrobimy? Zrobimy nam chyba szarpnesika. To się zawsze przydaje, prawda?
Oj, tak, tak.
To jest zawsze bardzo uczciwa rzecz. Tam widziałem, że Aqua coś się już zaczyna pocić, więc no, trzeba będzie kolegę chyba niedługo powyjaśniać, coś mi się tak wydaje.
Chyba przynieś mu ręcznik, żeby się aż tak nie pocił.
Tak, stary, wiesz, wiadomo, trzydzieści stopni na zewnątrz. W ogóle ile u was jest stopni? Bo, stary, u nas jest dzisiaj ile? dwadzieścia dziewięć chyba, jakoś tak.
Stary, ja ci mówię, dwadzieścia osiem jest teraz.
Kurczę, ale dużo, co? Stary, no nie mało, no nie mała liczba, nie mała.
No, masakra. Jeszcze słońce do tego świeci mi przez okno nad mord.
Tak, strasznie grubo, strasznie grubo. Stary, właśnie kupiłem obsa. Co ty na to? Myślisz, że uczciwie?
O, Aqua! Wynocha! Wynocha!
Dobra, dobra, widzę, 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 wy się tam bawicie.
Ty, sio, sio.
Okej, okej, wjeżdżam i rozjeżdżam.
A, a, a! Dobra, lepiej go <laughs> zniszczyłem.
Dobra, plam, plam, plam.
Ej, jestem, jestem dobry.
Dobrze, stary, niech on wie, gdzie jego miejsce! Dobra, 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 plam, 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 plam. Okej, stary, zgadnij, co mamy w bazie. Nie zgadniesz, masz zero przecinek zero zero jeden pro...
Obsydian. Obsydian mamy.
Jak to? Miałeś szansę jeden do stu tysięcy, jak ty to zgadłeś? Lol.
Stary, jestem zawodowym hazardzistą.
Lol. Jesteś...
Oszacowałem ryzyko idealnie, co to może być.
Oszacował ryzyko, no tak, dobra, no to ja nie mam nic więcej do powiedzenia w takim razie. Zgarnę sobie tylko to.
Mam dwa fireballe, widzowie, więc to jest dość uczciwa liczba, a przynajmniej na tyle, żeby gdzieś przeskoczyć z wyspy na wyspę, czy coś, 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 coś tam, wiecie, komuś zrobić mały, delikatny problemik.
No i tak.
Dobra, patrzę tutaj. Czy szary be...
Ej, stary, ja właśnie zbieram kolejne emsy.
Ej, bo szary... No. Dobra, hmm, powiem tak, powiem tak, to z szarymi, oni się na nas gapią, stary. Oni się na nas gapią.
Ale to, że się gapią, nie znaczy, że cokolwiek z tym zrobią. Jak się mają gapić, to niech się gapią.
A ja bym nawet nie budował mostu, słuchajcie, tutaj, bo oni zaraz będą chcieli do nas lecieć.
Tak, nie prowokujmy ich.
Tak, nie, nie prowokujmy. Stary, ja teraz właśnie podjeżdżam tutaj do Blue Wyspy, którą już rozwaliliśmy, co nie, na samym początku.
Mhm.
I to jest dość spo... Oj! Oj, ten szary buduje się na środek, stary. Nie będę, nie będę na razie marnował na niego firebola. On oczywiście kompletnie nie wie, że my mamy opsa. A masz, stary, jakiegoś y, trapika? Mógłbyś odpalić nam trapika, czy nie bardzo?
Stary, już kupiliśmy chyba, czy nie mamy, serio?
O, to pięknie, to pięknie. Ja patrzę tutaj na tego szarego, czy on będzie do nas leciał? Nie, stary, on chyba zbiera emsy.
Ej, stary, ja, ja ci powiem jako ciekawostkę, że ja w tym momencie w Enderchestie mam dwanaście emeraldów.
Dawaj. Oj, zdrowiutka liczba. Stary, to jest bardzo zdrowo.
I jak chcesz, mogę się podzielić. Będę, będę aż tak łaskawy.
Stary, wiadomo, można na przykład dwa seciki sobie zrobić. Co myślisz? Ja myślę, że spoko.
Oj. Oj, to, to nie jest zły pomysł.
Dawaj, stary, po seciku se walniemy i zobaczymy, stary.
Po seciku, to masz na secika.
No, ej, oni wtedy już mogą się nas bać. Patrz, leci do nas, leci, leci, leci.
Chociaż...
Dobra, no to stary, kupujemy w takim razie.
Leci? Dobra.
Plum. Okej, stary, on już tutaj jest.
Ej, on, on nas olał! Idzie tam od razu.
Dobra, dobra, stary, naprawdę, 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 stary.
Ej.
I czego, czego ty tutaj w ogóle szukasz? Jakby X D. Dobra, został, pyk, pyk.
Ej, budują się, budują się od diaksów.
Oj, widzę, stary, widzę.
O ty parówo.
To wracamy w miarę szybko, co?
O ty parówo.
Okej. Wiadomo, że też oni niekoniecznie muszą chcieć do nas iść, tylko może właśnie na diaksy, ale... Hmm, ale jednak to jest ryzykowne, żeby ich tak tutaj zostawiać.
Jest, jest bardzo ryzykowne. Ja myślę, że akurat oni są typem gracza, bo to są najbardziej ogarnięte ziomki na tej arenie, że oni na pewno chcą nas zniszczyć.
No właśnie, oni wydają się być ogarnięci. Dobra, no to stary, zrobimy tak. E, kupimy sobie, myślę, trochę refili. Kupimy sobie tutaj fireballka, trochę od- odłożymy tego.
O, refilek.
Na refilku to w ogóle można biegać.
Mm.
Znowu jest jeden szary na środku.
Mm, refilek.
My mamy tylko prota jeden.
Ale dobry.
Ha! Ja bym chyba poszedł po diaksy i chyba to zrobił.
Ale mamy diaksową zbroję.
Tak, wiadomo, wiadomo, wiadomo. Ale ja chyba pójdę, stary, po te diaksy od zielono-niebieskiej jakby wyspy i, stary, zobaczymy. Bo tutaj w ogóle, to warto zaznaczyć.
Dobra. Próbuję ich zniszczyć. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł, ale jest sam.
Okej, okej, szarych?
Jak oni ogarną obsa, może nam nie wyjść ta gierka, tak pomyślałem, więc...
Dobra, dobra, właśnie ja też, stary, lecę teraz do szarych. Zdecydowanie, stary, lecę do szarych.
Dobra.
Okej, bo ty tamtędy.
Atak z dwóch stron?
Tak, stary, totalnie.
Oj, oj tak.
Zostawiam tutaj, o, tutaj mam szarego, stary, mam tutaj szarego. Dobra, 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 dobra. O kurde. Ale mnie, stary, sknokał. Strasznie mnie dziwnie sknokał.
Dobra, jednego wyjaśniłem.
Bardzo dziwne to było. Jakby i tak, zero zmartwień, widzowie, zero zmartwień, bo ja sobie podjeżdżam tak, podjeżdżam sobie tutaj, robię sobie tutaj, robię sobie tutaj i elo. I sobie teraz jedziemy, no nie? Szary nie wiem nawet gdzie jest i średnio nas to interere, bo my teraz wjeżdżamy właśnie. Poczekaj, stary, niosę dwa T N T. O, ty widzę, że też wpadłeś na...
Okej, dobra. Ja może zniszczę im wyro chociaż, to byłoby...
na dość podobny pomysł. Okej, patrzę, co tam się dzieje.
Okej, do... Oj, ale on ogarnia mocno, widziałeś to?
Tak, on, on jest bardzo ogarnięty, mam wrażenie.
Ale w tym momencie już za dużo to jego ogarnięcie mu nie pomoże. Największy nubek go teraz by wyjaśnił z łapki. Nie ma łóżka.
No stary, ja ci powiem tak, no wiadomo, oni nie mają w tym momencie wyra, więc na ich miejscu to ja bym naprawdę uważał, powiem szczerze. Dobra, zrzucę im T N T.
Ja bym na ich miejscu uciekał. Ej, stary, my w ogóle jesteśmy ostatnią drużyną, która ma łóżko.
Dobra. Dos. Dostał. Okej, okej, to nieźle, stary, to w dziewięć minut tak naprawdę rozwaliliśmy wszystkich. No to ja się mogę z nimi teraz pobujać tutaj. Dobra, zrzucę mu jeszcze jedno T N T, let's go. Let's go.
<laughs>
Dobra, stary, i co? I teraz chodź, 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 dobra, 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 dobra.
Masz go tam?
Ta, jednego wyjaśniłem.
Dobrze.
Okej, chowam się przed drugim, stary, schowałem się przed drugim. Okej, on nie wie kompletnie, że jestem na tej wyspie. On tego, stary, nie wie.
Nice.
Wlama, wlama się nazywa, wlama. Okej, słuchajcie, będę go śledził w takim razie, zobaczymy. Zobaczymy, słuchajcie, co on takiego może tutaj odwalić.
Ej, stary, jeszcze lepszą rzecz ci powiem. Nie dość, że jesteśmy ostatnią drużyną, która ma łóżko, to jesteśmy ostatnią drużyną, w której jest dwóch graczy.
Tak, oni są naprawdę nie najlepsi chyba.
Oni musieliby się wszyscy chyba steamować, żeby nas zniszczyć.
Leci do nas. Dobra, pa, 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 let's go! Ej, strasznie go, strasznie go strollowaliśmy teraz, widzowie, to było piękne.
Nice.
Naprawdę, subik za to, słuchajcie, się chyba należy. Ej, to było, to było świetne.
A, zostaw subika.
Stary, ja bym ich potrolował, ja bym ich chyba trochę potrolował, tak mi się wydaje. I teraz tak, wezmę sobie firebola, mm, tak się zastanawiam, może refilki, słuchajcie, myślę, że...
Dobra. Nie, oni się zabili. Zabił jednego.
Rozwalili się teraz ty! Został jeden ping tylko? Co ty gadasz? Co ty dajesz?
Ej, a gdzie on jest?
O lol.
Ja sobie kupię kompas, zobaczę, gdzie on jest.
Dobra, stary, lecę. E, w takim razie.
Ej, ja obstawiam, że dużo większa szansa na to, że niż my go wyjaśnimy, jest taka, że on się sam wyjaśni. On zaraz gdzieś spadnie.
Dobra, ja nie mam pojęcia, gdzie on w ogóle jest. Em,
On właśnie poszedł na środek i...
ty, a tutaj wiesz, równie dobrze może być u nas. To by było... Ej, to by było dość zabawne.
O, on goni mnie! <laughs> Yo!
Czekaj, czekaj.
Wariacie, odpuść!
Ej, to dawaj, y, y, biegnę do ciebie od drugiej strony jakby. Okej, goni cię cały czas?
Ej, on bieg, biegnie w drugą stronę, stary, on tam pobiegł. On pobiegł.
Dobra, dobra, widzę go, widzę go, widzę, ale on ma lipę, Jezus, nie mogę.
Ej, to, to ja idę z drugiej strony, otoczymy go.
Ty je, tak, jeszcze te, teraz biegnie do ciebie znowu. Ha, on nie ma co zrobić. Ej, naprawdę, ojej, trochę mu współczuję.
Yo, yo, ej, gdzie uciekamy?
Dobra.
Gdzie uciekamy?
Dobra, stary, patrz to, patrz to, patrz to, patrz to.
Ej, dosłownie...
Po!
Wow! Ej, co?
Cofnęło go!
Co?
Cofnęło go!
Ej, jak on to przeżył?
Ej, widziałeś, jaką cofkę miał?
Bum.
O wow, ale przypał.
Widziałem, widziałem. Ej, ale farciarz.
Ej, strasznie grube, stary. No co on może zrobić? On może, stary, po prostu skoczyć w przepaść.
Ej, obserwujmy go chwilę, zobaczmy, co, co on zrobi w takim swoim naturalnym środowisku.
Stary, popatrzmy, co on może zrobić. Stary, on naprawdę będzie do nas leciał?
Wow.
Nie, on, stary, się popisuje.
Czy on chce robić Godbridge'a?
On, stary, się chyba popisuje. Ty, a dawaj, chodź tutaj. Chodź tutaj, stary, podejdziemy.
No, no.
Czekaj, czekaj, tak.
jeden na jeden.
I stary, i dawaj tutaj się za tym skampimy.
<laughs> No, no.
I to będzie, stary, dość zabawne.
Czekaj, tylko żeby tak widział kształt, o który chodzi.
A dobra, czekaj, czekaj, on chce one v one. Stary, a może, a może byśmy się zgodzili na to?
One, two.
Może byśmy, stary, sprawdzili, co on tam odwala. Czekaj, czekaj, bo ja patrzę, co on robi. Patrzę, co on, stary, robi. Okej, on...
Ja właśnie też go obserwuję teraz.
On się zabudował... We... Aha, on nam zbudował, stary, bardzo śmieszny kształt. Okej, okej.
Hmm.
I zobaczymy, co on robi, stary.
Okej.
Zobaczymy, co on tutaj odwala. Leci gdzieś, stary, leci.
Ej, on chyba absolutnie nie chce się ruszyć.
Nie, stary, on, nie, on wie, że jakby to przegrał, że nie ma żadnej szansy, prawda, na wygranie tego.
Mhm.
O, idzie, idzie, stary. Ale nie wychodź, nie wychodź, nie wychodź.
Czy podejmie walkę? Czy podejmie walkę?
Stary, nie, nie ruszajmy się na razie, nie ruszajmy się.
Synu, chodź walczyć.
Dobra, jak podejdzie, stary, jak, dawaj, jak podejdzie, to łapką, to łapką, stary, spróbujmy go sknokać, zobaczymy.
Synu. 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 Wow, on tu T N T nam stawia, nie no ziom.
Nie! T N T! Dawaj go łapką, dawaj go łapką, zobaczymy, stary, może się uda, może się uda. Dobra, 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 leci, leci, leci.
A! Jo, udało się.
Dobra, dobra, o, knokam go, dawaj go łapką, dawaj, dawaj, o!
Okej.
Patrz!
<laughs> Ej, co?
No przeżył to? Czy on to naprawdę przeżył?
Jak on to przeżył?
Nie.
Co jest?
Ej, dawaj, stary, zróbmy se challenge, że musimy go wykończyć łapką, bo on wcale nie jest słaby. On nie jest słaby.
Mhm. On jest całkiem niezły, bym powiedział.
Ej, stary. On leci do nas.
Patrz, teraz będzie do nas budować? Serio? Przecież to, to jest pewna śmierć dla ciebie, gościu.
Dobra, wracam się na górę, bo my musimy go łapką, stary.
Ej, yo, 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 yo.
Nie wiem, jak my to zrobimy.
On tu na dole ucieka.
Jest na dole, no właśnie. <laughs> Yo, teraz będzie orać przez całą mapę.
A.
Ej, byliśmy naprawdę blisko, bo ja nie wiem, ile on miał H P, kiedy go zrzuciłem, ale naprawdę nie mógł mieć.
Ej, nie! <laughs> Nie!
Okej, Agentix noob.
Ale jestem cymbałem.
Dobra, stary, lecę za nim, tylko że wiesz, ja go nie rozwalę samemu łapką, to jest problem. Dobra, on chce się, stary, klepać, a ja właśnie nie chcę się z nim klepać. Ja bym go złapał na klocka, ale on się nie nabierze na to, on się raczej na to nie nabierze. Dobra, dawaj, dawaj, on też próbuje mnie złapać na klocka, nie no, za grube, za grube, za grube. Dobra, okej, okej. Ej, próbować, stary, czy nie? Próbować go łapką, czy nie? Bo wiesz, jak to się skończy, wiesz, jak to się skończy.
No domyślam.
Nie mam żadnej szansy.
Jak nie masz emsów, to leć. Jak, jak masz, to lepiej.
No nie mam. Wyrzucam diaksa, stary, wyrzucam to.
Okej.
Okej. Okej, stary, dobra, spróbujmy.
Ej, ono dalej jest na środku?
Tak, stary. Ej, ej, kilka razy go uderzyłem łapką. Nie, no nie ma żadnej szansy, stary. Żadnej. Pff, wiadomo, łapką to się po prostu nie uda.
Dobra.
Ale widzowie, próbujemy dalej. Dawaj, stary, dawaj, dawaj. Wiesz, co trzeba zrobić?
Dobra.
Ej, stary, mamy misję. I albo ty go przytrzymaj, ty go przytrzymaj, a ja spróbuję zrobić nam, stary, jakieś mega dobre protection.
Jaka misja?
I wtedy naprawdę łapką możemy dać radę.
Dobra.
Ja myślę, że to jest ge... O kurde, on tu jest.
On u nas jest?
Nie, no on naprawdę sam spadł?
Co?
Serio? Ale jaja. Stary, patrz, biorę wełniankę, biorę wełniankę i teraz pa, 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 pa.
Oj, to. Stary, poczekaj, po, patrz, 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 patrz. Ja tutaj ulepszę.
O kurde, stary, ale ty. Ej, bo tutaj do nas lecą jakieś spocuchy, patrz jak leci.
Dobra, ja obuduję łóżko, ty już możesz ich atakować tam.
O kurde, stary. Dobra, dobra, stary, ja tutaj do niego idę. Ja normalnie mówię mu bam, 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 sayonara, migo.
Stary, musisz mu wytłumaczyć, że popełnił bardzo złą życiową decyzję idąc tutaj.
Oj, stary, a myślisz, że on, on myślisz, że to była dobra decyzja, że on próbuje tu podejść?
Oj, nie.
Saj, de, wrekę.
O kurde, stary, gram na tej, wiesz, nowej wersji Minecrafta i tutaj Speed Bridge'a nawet za bardzo nie da się robić, ale, ale stary, lecę do nich na Vero, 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 le, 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 zdążę, zdążyłem!
Dobra. O, wow! Nice!
Dobra, i teraz któregoś zrzucić już nie dałem rady. Jeżeli chcesz więcej Bedwarsów, to pisz, jakie challenge mamy robić. Dobrze, stary, czy ty ich właśnie wyjaśniłeś? Na bajo jajo.
Stary, ja jestem tak samo dobry jak kiedyś byłem, rozumiesz?
O kurde, ej.
Wyjaśniłem ich dwóch.
To musisz być bardzo dobry. Ej, serio, samemu Aquę rozwaliłeś?
O, jestem ekstremalnie dobrym graczem, stary.
Wow, wow. No to ej, ej, wariacie, bo popatrz, tam jest w ogóle team szary, który nie wiadomo z jakiego powodu rozwalił już tych różowych.
Najlepszym na tej planecie.
To może byśmy na przykład poszli na któreś diaksy albo na któreś emeraldy, stary. Zrobili obi bobi.
Dobra, to ja pójdę, zgarnę te diaksy od Aquy.
Ej, tak, od Aquy, zdecydowanie, zdecydowanie, tak.
No.
A ja będę, stary, tutaj patrzył, czy szary do nas nie leci, bo chyba właśnie będzie to robił.
Oj.
Albo zbiera sobie tylko na razie diaksiki tutaj. Panie R T X sześć tysięcy dziewięćdziesiąt Ti. Okej, wraca się, stary, wraca się. To wiesz co? Ja może bym troszeczkę zadbał o to, że zrobię sobie właśnie jakiś żelazny secik. Może bym, stary, na przykład zrobił sobie trochę więcej wełny.
Dobra.
Obudowałbym nam na przykład łóżeczko, stary, jakimś endstonikiem.
Uuu.
Co myślisz? Ja myślę, że to takie zdrowe podejście.
Uuu, no. Stary, to brzmi jak poważne ulepszenie tutaj.
Dobra, ten szary gość, ten szary gość, on wygląda, jakby nie za bardzo chciał nas zostawić przy życiu, a ja bym, stary, chciał, żebyśmy my jakby trochę mu powiedzieli, co o nim myślimy, co nie? Wiadomo, trzeba mu, stary, przetłumaczyć.
Ja myślę, że mu trzeba przetłumaczyć, a jeśli, wiesz, przetłumaczenie nie wystarczy, no to trzeba będzie użyć, użyć przemocy.
To wtedy go bierzemy na bajojajo!
No, co, co tu mogę powiedzieć?
Dobra, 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 stary, jeszcze jedno złoto i będę miał wówczas, widzowie, o, pięknie.
Ej, ale oni w ogóle nas olali, ja idę na środek.
Puu. Ej, olali nas? Na, na, naprawdę?
Tak, totalnie.
A ja się spodziewałem czegoś przekozackiego, że naprawdę tutaj będzie grubo. Widzowie, pamiętajcie, że silikonki już są na sklepie. Patrzcie, taka pomarańczowa bransoletka. Abra Team! Abra Team. Ej, dobra, bo tam leci ten szary, więc uważajmy na niego. Popatrz, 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 popatrz. Ja patrzę, co... Ej, jest ich dwóch.
Dobra, ja na niego patrzę.
Chyba nie bez powodu jest ich, stary, dwóch. Ja tutaj... Oj, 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 oj...
Oj, myślę, że nie. To ja ich wystraszę, że ja do nich idę. Wtedy może zrezygnują.
Oj, dobra, to stary, ja porobię nam tutaj schodki, żeby tak delikatnie się wrócić. Patrz, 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 patrz.
Ej, oni idą do nas, czy nie?
No właśnie patrzę, stary, patrzę, patrzę. Będą lecieć, stary, jak dwóch podchodzi, to będą lecieć.
Dobra, i
Dawaj, stary, chodź. Chodź, bo ja coś czuję.
udaję, że do nich idę.
Ja coś czuję, że tutaj jest źle. Patrz, wraca, patrz, dawaj, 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 to się wrócą. To się wrócą.
Tak?
Wracają obaj.
Zadziałało?
Jeden spadł, drugi spadł.
Zadziałało? <laughs> Ale lamusy.
Co? Ej, X D. To było piękne.
Ej, a ja tylko udawałem, że chcę do nich wbić, bo no, tak bardzo mnie nie obchodzą te typki.
Ej, to było strasznie dobre. Ej, to było, ale wiecie co? To było takie totalnie dwieście I Q movement, co nie? Naprawdę, stary, to był akurat giga szacunek, strasznie giga szacunek.
Ej, ja nadal stoję nad ich bazą i udaję, oh no, oh no!
Nice. Oh, no!
Muszę ich klepać, muszę ich klepać, muszę ich niszczyć, a?
Dobra, stary, idę do ciebie. Idę do ciebie, patrzę, czy tam żółty. Nie, żółtego nie ma. Okej, rozwalił cię, ale stary, i tak zrobiłeś więcej niż mogłeś zrobić. Naprawdę, to było potężne.
Stary, i miej w głowie to, że no, ja tutaj mówię, że gram jak najlepszy gracz na tej planecie, ale prawda jest taka, że ja wiem, że gram jak totalne drewno i ja absolutnie nic nie ogarniam.
Stary, ja też nie grałem od pięciu tysięcy lat. Patrz, jest szary na środku. Ja mam dwa emsiki. Co ty na to, aby spróbować zrobić obsa?
Dobra.
Patrz, jest tutaj ten szary, dawaj. Da oj, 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 oj.
Oh no, oh no, muszę skoczyć, stary, bo troszkę sfailowałem.
Dobra, to wiesz co, to ja się kawałek wrócę tutaj, zobaczę, czy on leci za mną, czy też nie, bo wiesz, szkoda emsów, ale też dobrze by było nie stracić wyra.
Ej, on do nas bije, on do nas bije, a to ty jesteś, okej.
Chyba tak, stary, chyba tak, ale wiesz co, odłożę emsiki tutaj pięknie. Dobra, on tu jest blisko, więc trzeba, stary, jakby, wiesz co, trzeba go respektować, tak mi się wydaje, że my możemy mieć bekę, ale trzeba ich respektować, bo oni mają cały czas chyba ten środek, co?
No dobra.
Jakby, że oni kontrolują ten środek, cały czas, więc dobrze by było, stary, na przykład im zabrać te emsiki, ja lecę tutaj za nim, nie wiem, czy on o mnie wie, okej, już o mnie wie.
No, no. Kurde, jeden ziomo do nas właśnie będzie próbował bić.
Dobra, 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 stary, rozklepię go. Dobra.
Okej.
A!
Masz?
cztery H... No nie! jeden H P!
Nie!
<laughs> Naprawdę!
Nie!
Naprawdę jeden H P!
Nie, serio?
Ej, to jest tak niewdzięczne. jeden H P.
Ej, ale to jest taki pech.
Beka.
Ej, zaraz będzie mieć emsiki, to ja muszę go powstrzymać tutaj.
Dobra, to ja, stary, robię tutaj dalej endstone, bo naprawdę to mnie zezłomowało. Pff, taka drewniana gierka, taka drewniana gierka.
Robię emsko.
Ale spokojnie, widzowie, spokojnie. Jeżeli będziemy grali więcej w Minecraft B dwa, rarararars, to wtedy na pewno, słuchajcie, zyskamy super top formę. Top, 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 top. Dobra.
Okej, mam jego trzy emsy i uciekam od ich bazy.
Oj, oj, uciekaj, stary.
Elu.
Ostatnie, co możesz robić, to nie uciekać. Dobra, patrzę na żółtego. Ej, wiesz co, tutaj szary znowu się gdzieś buduje. Nie wiadomo z jakiego powodu i nie wiadomo gdzie. To jest najciekawsze. Okej, on będzie wracał do siebie. W ogóle ci szarzy, ja nie wiem, czy oni nie są do wylaminowania. Na zasadzie, że reszta chyba nam nie przeszkadza, co? Tylko ci szarzy.
Ej, dobra, to może ja wezmę teraz potę i ich po prostu wyjaśnię i będzie po temacie.
Wiesz co, mam tutaj kolejnego emsika, ale chyba bym zrobił obsa i tak na start. Co myślisz?
Ej, dobra, to ja ci odłożę cztery emsy do naszej skrzynki, ty zrób obsa, a ja ich potrzymam, powiedzmy, nie?
Dobra, stary, to ty ich tutaj właśnie przytrzymaj.
W ogóle wezmę sobie to złoto, co jest w skrzynce, jakąś zbrojkę ogarnę, bo totalnie nic.
Tam jest zielony. Tak, stary, korzystaj, wiadomo. I może diaksiki wtedy byśmy zrobili, no, no, no.
Korzystam, korzystam z dobroci życia, stary. Korzystam z ciężko oszczędzonego złota przez mojego przyjaciela.
Oj, tak, stary, to bardzo, to były bardzo ciężko oszczędzone pieniądze, wiadomo.
Mhm. On, on nie mógł jeść przez tygodnie, musiał sobie od buzi odciągać.
O kurde, on tu leci na środek. Tak, dobra, ej, stary, da... Oj, ała. Dawaj tego szarego tutaj byśmy przycisnęli, ale ja potrzebuję jeszcze jednego emsika.
Oła.
On tu właśnie jest, stary, ty go widzisz czy nie?
Dobra.
Oj, dawaj go.
To chodź, wyjaśnimy tego lamusa. O, on T N T tutaj normalnie.
Dobra, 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 dobra. Leci.
Okej.
Dobra.
Okej, on będzie zaraz jakimiś... Kurde!
Dobra. Nie!
Kurde!
Nie!
Nie, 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 nie.
Nie! Zdąży!
Nie, zabił mnie!
Zdążył! Dobra, stary.
Nie.
Dobra, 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 klepię go, klepię go, klepię go, klepię go, klepię go. Dobra, ciach, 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 ciach.
Stary, przeżyjesz?
Stary, ja przeżyłem, ty też przeżyłeś, ale no teraz to wiesz, o co chodzi.
Yo.
Zmieniamy totalnie bazę, zmieniamy wszystko.
No, no, uciekamy stąd.
Stary, prze-, rob-, yy, pod, mam siedem emsów. Co robimy, stary, za te siedem emsów?
Stary, kup sobie perełkę, to jak będziesz spadał, to ewentualnie sobie ją gdzieś rzucisz. Myślę, że to teraz najważniejsze.
Wiesz co, ale mam lepszy pomysł. Nie powinienem tego robić, ale zrobię, jak zbroję, stary.
No, no.
Wydaje mi się, że do naszej klepy to może się przydać.
Okej, dobra.
I stary, uciekamy zaraz z wyspy, co myślisz? Bo naprawdę, ja wiem.
Dobra, chodź za mną do Aqua, ja już od razu tam biegnę, bo boję się, że zaraz tutaj będziemy mieli towarzystwo, którego niekoniecznie chcemy mieć, więc...
Dobra. Dobra, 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 ja czekam, stary, na jedno złoto, żeby mieć żelazny mieczyk i będę miał naprawdę... A, o, dobra.
Stary, mogłeś powiedzieć, ja mam trzy złota, które mógłbym w tym momencie wywalić, to dawaj, bo oni tu zaraz biją.
Dobra, stary, uciekam już do Aqua, uciekam już, stary, do Aqua i dawaj, robimy naprawdę spokojną gierkę, żeby tutaj tylko nie zwarzywić, no nie? Bo my mamy bekę z szarych, a potem widzisz, jak się kończy beka z szarych.
Tak, tak.
Pff, X D, X D.
No, pokazują tylko nam jakby jak bardzo ogarniamy, nie?
Szkoda, że zabrakło nam jednego emsika. Tak, szkoda, szkoda tego jednego emsika, naprawdę, bo tak to byśmy mieli obi-bobi i byłoby w ogóle już po robocie.
Dobra, ja tu czekam na ciebie, patrz.
Okej, tak czy inaczej, zrobimy sobie kilofy. Um, I teraz tak, co, refilki jakieś takie tego typu rzeczy, pierdoły, wiadomo, wiadomo, to jest bardzo potrzebne.
Mhm.
Jakiś tutaj fireballik wiedzie, to sobie przeniesiemy w ten sposób.
Oj, Fireballik wjechał i to bardzo dobrze.
Oj, bardzo do... O, nie mieli w ogóle w skrzynce jeszcze itemy, więc też całkiem git.
Tak?
No, stary, znaczy nie za dużo, bo tam chyba dwa złota, ale pff, zawsze coś.
Kurde. Stary, ja już w ogóle buduję tutaj dalej do żółtych, bo widzę, że oni teraz się zajęli czerwonymi.
Dobra.
Trochę mają w nas wyrąbane.
A ja zrobiłem, stary, wiesz co zrobiłem?
Możesz się pochwalić.
Jajomost! Uważaj, zielony, uważaj, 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 uważaj.
O!
Stary, my musimy wziąć diaksy i kupić na pewno...
Gdzie on jest?
On jest tutaj na wyspie, tej tutaj.
Ja wziąłem... Oh no! Oh no!
Dawaj!
Wow! Wow!
Stary, ej, a może byśmy, może byśmy wykorzystali te diaksy, co? Bo masz jakieś diaksy?
Dobra, dawaj, wracamy, bo tylko trzeba ostrożnie iść, bo tutaj ziom lubi chyba użyć firebola, tak jak widziałem.
Mmm, zdecydowanie.
Uważaj, uważaj!
Tak. Widziałem, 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 ale jeszcze jest stary safe.
Yo.
Pamiętaj, tylko szarzy i czerwoni mają łóżko, więc oni mogą zaraz rozwalić sobie nawzajem chociażby to łóżko i będzie całkiem spoko.
Tak, tak. A to byłoby dla nas, no nie powiem, bardzo korzystne.
Dobra, T N T też będę zbierał, jakieś inne rzeczy też będę zbierał. Dobrze, że mamy tutaj sharpnessik. Protection jeden to nie jest dużo, ale zawsze coś.
Sharpnessik ewidentnie nam pomoże.
Chcesz się wracać, stary, na wyspę, czy może kogoś rozwalamy?
Wiesz co, myślę, że ja bym poszedł na środek. Jak oni są zajęci, zielony tutaj tylko na nas czyha, to będzie chyba najrozsądniejsza opcja.
Hmm. Ty masz żelazną zbroję, czy to jest dalej skórzana? Bo ty jesteś też biały, jak ja, ja nie widzę.
To jest, yy, to jest żelazna, więc ja mam git, ja mam git.
Chyba żelazna, co nie? Ej, bo strasz, strasznie dziwnie to wyglądało, totalnie jak skórzana. Serio, sto procent to wyglądało jak skórzana, ale dobra, jedźmy.
<laughs>
Okej, ja sobie teraz tak, w ogóle chcesz refile, stary?
Albo coś?
Stary, mam trójeczkę, więc serio, mam luz.
Okej, no to ja tak, zbieram sobie, mam trzy T N T, mam dwa fireballe, mam pięć refów, w ogóle na refie to le- lepiej chyba już nawet biegać, no nie? Żeby po prostu coś tutaj mieć w zanadrzu. Kupię sobie tutaj kolejnego refilka, dobrze, pięknie. I co?
Oho, zielony już czyha z fireballem na nas, więc uważaj, jakbyś szedł.
Okej, ja też mam firebola, tylko no właśnie, ja bym mu nie ufał, stary. Ja bym poszedł w momencie, kiedy go nie ma.
Dobra, chyba teraz mamy sekundę, żeby pójść. Ja spróbuję przejść.
Dobra. Dobra. Dobra, dawaj, dawaj, dawaj.
Okej, jest git, uważaj, bo on stoi tam. Ja, ja na niego patrzę, ale...
Walnął, ale spoko, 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 spoko. Jest stary git, jest tutaj git.
Ajajaj.
Dobra, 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 dobra. Okej, i stary wjeżdżamy, i wjeżdżamy. Dobra gierka, stary, dobra gierka, bo mamy, patrz, my w ogóle straciliśmy łóżko gdzieś w jakiejś szóstej minucie, siódmej, a mamy prawie jedenastą, więc jesteśmy w stanie naprawdę to stary wygrać, bo gdybyśmy byli tacy beznadziejni, a w sumie to jesteśmy po tylu miesiącach niegrania, to powinniśmy już dawno paść, a jeszcze nie padliśmy.
Tak, tak. Łap tutaj cztery emsy ci wyrzucę.
U, dziękuwa, dziękuwa. Dobra, i stary.
O, ty, typie.
Oj.
Wynocha.
Oj! Po, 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 po!
Wynocha.
W, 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 abra, i ty cię rozwal... Ej, to jest Patka, to jest Polak jakiś.
Tak?
Pozdrawiamy, jeżeli to jest widz, to pozdrawiamy.
Polak?
No stary, Patka pięć dziewięć to pewnie jest Patrycja, czy nie?
Prawdziwy Polak.
No stary, moim zdaniem to brzmi jak Patrycja co najmniej. <laughs> Ale nie wiem, naprawdę nie wiem.
No, to, to brzmi jak Patrycja.
Dobra, stary, emsiki będą za pięć sekund, za trzy sekundy, za dwie sekundy, za jedną.
A co jak to jest Patryk?
To ja, stary, zgarnę stąd tego emsika. Mam pięć, a ty ile masz? Bo właśnie, my robimy jakieś...
Dobra, ja też zgarniam.
Jakieś potki, czy bardziej, stary, może zbrojkę dla ciebie, może jakiś...
Też mam piąteczkę. Ej, stary, ja absolutnie nie wiem, co powinniśmy zrobić, ale ja myślę, że pewien mędrzec zawsze uczył, że łuk to wygrana arenka i
Zielony jest u nas. Zawsze. Oj, stary. Oj, łuk to wygrana arenka. Ej, patrz, stary, gdzieś tam w drugą stronę. Ja będę patrzył, stary, na niego, patrz na F pięć.
ej, jakbyśmy tego zielonego wyjaśnili, byłoby super, ale no ciężko jest to zrobić.
Tak. Tak, stary. Ja tutaj patrzę, jak on wejdzie na most, bo wiesz, ja mam fireballa, on chyba nie wie, że mam fireballa. Będę shiftował, stary, ty możesz też się oddalić stąd, on nie będzie wiedział.
No ja, ja tak samo, będę, będę w niego rzucał.
I jak wejdzie, stary, na most, to go normalnie roz...
No chodź, typeczku.
Patrz, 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 podchodzi. Podchodzi, ale jeszcze niech bliżej będzie.
Chodzi?
No on coś kombinuje.
Dobra, może...
Uuu, tylko szarzy mają łóżeczko.
No.
Dobra.
Oj, oj, oj.
Aj, myślałem, że on jest dużo dalej.
Ej, ale ten zielony nie ma łóżka. Ja myślałem, że on z łóżkiem cały czas.
No nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma. Dobra, ej, trzeba tylko szarym rozwalić teraz łóżko, więc to jest dobre pytanie.
Stary, to dawaj, zniszczymy typeczka. Patrz, ja tu buduję teraz most, będę...
No dobra, tylko uważaj, stary, bo on ma te fireballki, co nie?
Uwaga. Wow.
Wiadomo.
Patrz, on na pewno miliarda ich nie ma, więc o tyle safe.
Nie, no.
Ja mu pokazuję, że mam. Nie może uciec.
Okej. Okej, leci na górę, uważaj, bo leci na górę.
I budujemy, budujemy.
Dobra, oj, on może mieć, może mieć jeszcze jakiegoś w zanadrzu, więc stary, pamiętaj o tym.
Okej, okej, dobra, my też budujemy do góry.
Leci do góry, leci do góry, nie poddaje się, nie poddaje się.
Pamiętam.
Jest bardzo blisko, stary, uważaj.
Dobra.
Dobra. Bum!
Rzucam jeszcze raz w niego.
Dobra, uważaj.
Pum. O, tu wyżej nie można.
Dobra, ej, mogę w niego walnąć, mogę w niego, stary, walnąć.
Ajajaj. Dobra, stary, ja bym zrobił tak.
Tylko musisz się...
Podejdź tu bliżej, rzuć w niego i skaczemy i go klepiemy. Co ty na to?
Dobra, stary. Dobra.
Wow! Spadłem!
Okej.
Spadłem! Ej, on był za mną, stary!
Okej, ja jeszcze, ja jeszcze żyję! Jeszcze żyję, stary! Nie!